Marcin Tomaszewski o wyprawie w Karakorum.
Największe trudności techniczne akurat tego, tego spiętrzenia ściany. Na tym odcinku, o czym będę wspominał, napotkaliśmy bardzo różne, dziwne formacje skalne, z którymi musieliśmy się zmierzyć, wykorzystując przy tym cały arsenał naszych umiejętności.
Można powiedzieć, że coraz częściej wyjeżdżasz za granicę i robisz y, coraz trudniejsze drogi. W zeszłym roku były dwie wyprawy, w poprzednim, o ile dobrze pamiętam, też. Co w tym roku?
No a skoro już osiągnąłem top, to teraz będę robił coraz prostsze drogi tak naprawdę. <laughs> Na to wygląda. Mam nadzieję, że nie. Kolejnym projektem jest Alaska Mount Dickey, czyli zimno. Wyruszam za miesiąc. Mam nadzieję, że powstanie droga w stylu alpejskim, klasyczna, tak więc zupełnie inny biegun. Nie jest to wspinaczka hakowa, bigwallowa, tylko szybkie, energetyczne wspinanie. To, co się liczy na tej ścianie, to, to wielkie, wielkie urwisko. To jest jedna z największych ścian na Alasce. Ma około tysiąc pięćset metrów trudnego, spionowanego terenu. I to właśnie no, to sprawia, że jest jedną z najbardziej interesujących ścian w rejonie.
piętnasty dzień wspinania, szesnasty, biwak wiszący w całkowitej pionowej ścianie. Opowiadam wam to w kilku słowach, ale dla nas to była, to był naprawdę kawał dobrej, dobrej przygody, kawał historii i, i dużo energii postawionej w tej ścianie.
Czy jest kolejny projekt na ten rok już?
Jest kolejny projekt, jest jeszcze kolejny projekt, jest kolejny, kolejny projekt. Projektów mam bardzo dużo. Kolejnym projektem jest wspólna wspinaczka z Januszem Gołębiem, również w stylu alpejskim, ale już na szczycie siedmiotysięcznym w Himalajach albo w Nepalu. Obecnie szukamy dobrego celu. Kolejny projekt to jest kolejna nowa próba nowej drogi na Trollveggenie z Markiem Raganowiczem. Jakby to jest droga, która jakby zakończy nasz taki wewnętrzny projekt Trologia Bigwallowa, czyli Polar Sunspire, Great Trango i Norw- Norwegia Trollveggen, czyli trzy wielkie nowe drogi na trzech bigwallowych ścianach. To jest nasze marzenie. No i w przyszłym roku mam nadzieję Patagonia i próba nowej drogi na Cerro Torre.
Kolosa w kategorii alpinizm otrzymują za wytyczenie linii Bushido na Great Trango Tower w Karakorum, będącej kontynuacją tworzenia nowych dróg na największych ścianach świata, Marcin Tomaszewski i Marek Raganowicz.
Ja może, <laughs> żeby było jednak to, co mówię, yy, było głośniej słychać. Yy, żeby ta wasza droga była też początkiem takiego mm, wielkiego powrotu polskich Himalajów. Nie tylko Himalaje zimowe, ale w ogóle w Himalaje ze wielkich ścian. Yy, I muszę przyznać, żeśmy uznali, że program P H Z-u, czyli Polski Himalaje Zimowy, zamieniamy na P H, czyli Polskie Himalaje.
Serdecznie dziękuję za tego kolosa również w imieniu Marka Raganowicza, który nie mógł przybyć na dzisiejsze rozdanie. Dla nas to jest spełnienie kolejnego marzenia. Mam nadzieję, że kolejne, które czekają w kolejce, również będą zrealizowane w przyszłości. Dziękuję bardzo.